Cześć wszystkim, mam na imię Konrad, a to kanał Stańczyk2. Dziś postanowiłem, że nie nakręcę w końcu filmu o polityce, ale po prostu sobie z wami pogadam. I dziś opowiem o kilku rzeczach, które mi się dzisiaj przytrafiły i o tym, co mi się przytrafia często i co mnie intryguje. No i zamiast pisać jakieś po prostu posty na Facebooku, mówię, nagram ten film, przy okazji potrenuję swoje obycie z kamerą. Co takiego dzisiaj miałem, co takiego dzisiaj mi się przytrafiło? Dziś miałem test teoretyczny na prawo jazdy i go zdałem. I uważam, że nie macie się czym stresować. Poróbcie sobie testy w domu, co to za problem, odpalić, poprzeglądać większość pytań, porobić kilka egzaminów. Jeśli te egzaminy idą wam dobrze i je zdajecie, no to tak naprawdę przychodzicie na test, zdajecie go i nie ma żadnego problemu. Nie ma co się stresować, widziałem dużo ludzi to ugryzało paznokcie, ja przyszedłem spokojnie. No wiadomo, to są jakieś nerwy, ale no jak najbardziej trzeba być spokojnym, bo przez stres, no co, zapomnicie najwyżej jakiejś prostej odpowiedzi na banalne pytanie i naprawdę wyluzujmy spokojnie, przecież nic się nawet nie stanie, nie zdamy, najwyżej stracimy te 25 zł, ale to tyle. A właśnie przez stres możemy tylko i wyłącznie stracić te 25 zł. Ale test teoretyczny, no pikuś tak naprawdę, no co, fajnie, że go zdałem, nie? Ale przy okazji tego testu przytrafiła mi się jedna sytuacja, którą chcę wam opowiedzieć. Była na tym teście pewna dziewczyna, która nie pochodziła z Polski i nie mówiła po polsku. Znaczy mówiła bardzo, bardzo, bardzo słabo. No i ni tak czy siak nie potrafiła się dogadać z tym kolesiem, który tam siedział i pilnował. I tam, u którego trzeba było pokazać ten dowód i tak dalej. No i teraz potrzebny był jakiś tłumacz, ktoś, kto będzie pośrednikiem między tymi osobami. No i na początku jakiś chłopak próbował, ale mu nie szło. No, ja w końcu mam bardzo słaby poziom angielskiego, naprawdę. No ale postanowiłem, że pomogę, bo no, tam lepiej od tego chłopaka. Uważałem, że potrafię się wysłowić i potrafię jakoś przetłumaczyć to. No i wszedłem, no, pomogłem, przetłumaczyłem wszystko. Do czegoś tam doszliśmy, wszystko wyjaśniłem. No i już z tej części wychodzi jedna ważna rzecz. No nie wiem, ludzie w Polsce mówią naprawdę bardzo słabo po angielsku.
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
Tam było dużo ludzi i nikt jakoś nie chciał pomóc. Nie wiem, czy nie potrafił, no ale to wtedy świadczy naprawdę, że jest u nas słabo,
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś.
bo tam byli ludzie z różnych przedziałów wiekowych, albo, no nie wiem, bał się. Czego można się bać? Bać się pomagać? Czego? Czego? Przecież się tam nie dało niczego popsuć ani nic takiego. Więc odważmy się czasem i zróbmy coś. Ja nie umiem mówić po angielsku, nie umiem mówić nawet po polsku, jak już słyszycie, za dobrze. <laughs> Ale no, postarałem się pomóc, no i wyszły z tego same korzyści, no i do czegoś doszło, nie?
No dobra. Ale jedna ważna rzecz, która no, mi się bardzo nie podobała, co się tam wydarzyło, a więc to, że ten egzamin, ta dziewczyna nie przystąpiła do tego egzaminu. Dlatego, że mamy jakieś głupie przepisy i na przykład potrzebny do przystąpienia tego egzaminu był tłumacz z odpowiednimi kwalifikacjami, odpowiednio przeszkolony, który przetłumaczyłby jej sposób postępowania z tym panelem, który tam jest, jak przebiegiem egzaminu i co tam się może pojawić nam na tym egzaminie. No ale ta dziewczyna powiedziała, że wie, co tam się może pojawić i że wie, jak skorzystać z tego wszystkiego. No i ja uważam, że ten koleś, który tam siedział, mógł przymknąć na to oko, nie? No ale nie. On się spiął i powiedział, że nie, że nie można, takie są przepisy. No i to jest właśnie dla mnie cała ta głupota, że no jeśli przepisy są czasem głupie, to naprawdę wyluzujmy i pozwólmy czasem zrobić coś niezgodnego z nimi, bo nic złego z tego powodu się tak naprawdę by nie stało, nikt by tam nie miał o to pretensji, a ta dziewczyna by zdała, by nie zdała, nieważne. Ten egzamin miała po angielsku, więc tam nie byłoby żadnego problemu, nie? No i to wszystko, to jest dla mnie jakieś dziwne. Dobra, już zostawmy ten egzamin, nie ma co się nim zajmować. Teraz chcę zająć się kwestią komunikacji miejskiej i starszymi ludźmi, którzy tam chodzą, siedzą, głównie siedzą i zajmują miejsca. I zawsze jest ich tam dużo, no zawsze tam siedzi tych dziadków, babci. Zawsze mnie zastanawia, pewnie was też, gdzie oni jadą, co oni robią o takich porach? Przecież no co oni mogą robić? No i ja nawet odważyłem i zapytałem takie babcie tam, gdzie panie jadą? No to jedna mi powiedziała, że jedzie gdzieś tam na zakupy na rynek. Dobra, nie? Nie widzę problemu. Mówię, spoko. Może te babcie jeżdżą tak na rynku. Ale druga powiedziała mi, że jeździ sobie w kółko, bo nie ma co robić w domu. A może jeździć za darmo, no te babcie jeżdżą za darmo. No i co, serio, serio. Od razu. Macie babcię, jesteście jakimiś wnuczkami albo coś. Powiedzcie tym babciom, żeby tego nie robiły, proszę was. Ja na przykład powiedziałem sobie babci, żeby, nie wiem, znalazła sobie jakieś zajęcie, jakieś hobby, niech szydełkują, niech zrobią nam szalik. Przecież no kiedyś to babcie robiły i było spoko, było fajnie, teraz nie wiem dlaczego one jeżdżą tymi środkami. W takim wykonaniu jest to bezsensowne, jeśli one jeżdżą bez sensu sobie i zajmują tylko miejsce. No i właśnie, kwestia tego siadania na tych miejscach przez te starsze osoby. Ogólnie nie mam nic do tego i ustępuję miejsce, jak tylko widzę, że jest ktoś starszy. Nie mam nic do ludzi, którzy nie ustępują miejsca. To nie jest jakiś obowiązek, znaczy są te miejsca oznaczone, tam należy ustąpić. Ale tak normalnie, jeśli ktoś chce siedzieć, nie wiem, jest zmęczony albo coś, albo on po prostu jest, nie wiem, nie chce mu się wstawać, no to niech sobie siedzi. Nie lubię takiego i denerwuje mnie właśnie to chamskie zachowanie tych starszych ludzi. Czasem, czasem nie. Ale czasem ci ludzie zachowują się bardzo chamsko, na przykład kaszlą tam, <clears throat> stoją, jakieś awantury robią, że no, nie wiem o co chodzi tym ludziom, bo nie, według mnie ci starsi ludzie nie mają racji, żeby się tak kłócić i tak dalej. Wystarczyłoby według mnie po prostu grzecznie spytać. Jeśli ktoś grzecznie spyta, no to Wątpię, żeby ktoś nie wstał. Jeśli poprosi ładnie, no to najczęściej się ustępuje miejsca. Ale ja sam na przykład ostatnio miałem taką sytuację, że właśnie siedziałem na miejscu, wracałem z treningu, byłem potwornie zmęczony, nie miałem sił, padałem z nóg i jakaś, nawet nie starsza babka, jakaś po prostu babka, maks 65 lat, nawet 60 bym powiedział, że to jest maks, taka grubsza, stoi obok mnie i tak położyła na mnie swój brzuch. Ja mówię, co się dzieje?
What the fuck?
I bije mnie tym brzuchem. Ja mówię, no kurde, no chyba cię głowa boli, albo brzuch. To co ty robisz? I ja mówię, nie ustąpię, nie, nie, nie. Tylko spojrzałem na nią, perfidnie się uśmiechnąłem i siedzę sobie dalej. Ja mówię, co? Jestem, no byłem zmęczona, bo to takie chamskie, nie wiem, walenie mnie brzuchem, chamskie. I tyle. No i tylko ta babka tam poczułem jej oburzenie. No ale prawda jest taka, że jeśli ktoś jest dla nas miły, no to też jesteśmy mili. A jeśli ktoś zachowuje się chamsko, to też zachowujemy się chamsko. Dlatego bądźmy mili dla siebie. To jest chyba ważne, nie? Dobra. Już kończąc, chcę tylko powiedzieć, że wziąłem tam jakieś lekcje na dykcję i tak dalej. Pewnie tego nie słychać jeszcze, bo dopiero nie, w sumie to jest drugi dzień, a dzisiaj nie robiłem żadnych ćwiczeń z tym związanych. A ten film właśnie powstał z jednego z takich powodów, żeby sprawdzić już niektóre rzeczy, czy przynoszą jakieś efekty, żeby sprawdzić, znaczy, żeby posłużyć się może niektórymi rzeczami. No i żeby mieć też taką porównanie później. Mam nadzieję, że nie obrazicie z tego powodu. No i mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście lajkujcie. Jeśli wam się nie podobało i nie chcecie oglądać takich filmów, to dawajcie łapki w dół. Jeśli chcecie, żebym nagrał film o czymś albo coś zrobił, na przykład spytał właśnie jakiś wywiad z tymi babciami, to nagrał, napiszcie w komentarzach. Jeśli chcecie oglądać mnie częściej, to subskrybujcie. Na nowym YouTube to jest na dole subskrypcja teraz, a na starym jest gdzieś na górze. I to chyba wszystko. Tyle. Na razie.